Dobry, Sat Nam. Dzień dobry. O, widzę, jest. Dołączacie Anetka, Ola. Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Jeszcze chwilkę poczekam, niech się wszyscy połączą i zaraz zaczniemy naszą poranną praktykę. Cześć, hej, hej. Dzień dobry. Wracamy do praktyk porannych. Ostatnia poniedziałkowa praktyka była wieczorna, ale już wracamy do naszej rutyny. Ja też przyjechałam z powrotem do domu, więc już mogę spokojnie rano prowadzić dla Was praktykę. Dzień dobry. Dzisiaj e, zrobimy sobie kilka ćwiczeń, żeby rozbudzić ciało, rozbudzić energię, a potem chciałabym Wam zaproponować jedną z moich ulubionych medytacji, piękną medytację dla uzdrowienia siebie. W tej medytacji będziemy się tak symbolicznie przytulać, żeby poczuć, jak to jest, kiedy mm, czujemy wdzięczność za siebie, za wszystko, co mamy. Czujemy do siebie akceptację. W tym symbolicznym objęciu w medytacji będziemy też mogły, mogli wszystko sobie wybaczyć i poczuć do siebie taką miłość. I wszystkie te uczucia powodują, że możemy sami siebie uzdrawiać. Poczujemy też uzdrawiającą moc naszych rąk. Często jak nas coś boli, to właśnie przykładamy rękę, głaszczemy czy sobie, czy, czy dzieciom, więc poczujemy tą, tą energię, tą moc. I to będzie też takie właśnie symboliczne na początek dnia, żeby się przytulić, zaakceptować, uzdrowić. Przez to pokochanie siebie będziemy mogły, mogli się uzdrowić. Dobrze? Zaczniemy od zestrojenia się mantrami jogi Kundalini, jak zawsze. Mantry są na czacie, jest przypięty komentarz. Najpierw zaśpiewamy trzy razy mantrę ONG NAMO GURU DEV NAMO. Oddamy pokłon naszej wewnętrznej mądrości, żeby nas prowadziła w czasie praktyki. Potem zaśpiewamy trzy razy mantrę ochronną AD GURY NAME, JUGAAD GURY NAME, SAT GURY NAME, SIRI GURU DEV NAME. Usiądź już sobie teraz proszę w pozycji łatwej, czyli w siadzie skrzyżnym. Potrzyj o siebie obydwie dłonie. Złóż mudrę modlitwy, połóż tą mudrę w centrum klatki piersiowej na mostku. Dociśnij kciuki do mostka, palce skieruj do góry, łokcie ustaw równolegle do podłogi. Wydłuż kręgosłup, tył szyi, przyciągnij delikatnie brodę do mostka. I weź głęboki wdech, całkowity wydech i wdech do pierwszej mantry. ONG NAMO Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Głęboki wdech, wydech i wdech do drugiej mantry. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Siri Guru Deve Name. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Siri Guru Deve Name. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Siri Guru Deve Name. Głęboki wdech i wydech. I teraz rozluźnij ręce. Połóż ręce na kolanach i zaczniemy od młynka sufich. Zacznij powoli wykonywać krążenia tułowie. Ruch inicjujesz z bioder, kręgosłup jest wyprostowany, głowa jest jego przedłużeniem. Zamknij oczy, przekieruj uwagę do wnętrza, oddychaj przez nos, wdech z przodu i wydech z tyłu. Zaobserwuj wszystkie pojawiające się odczucia, myśli, emocje. Pozwól im przepłynąć w tym ruchu. Niech się uwolnią przed naszą praktyką. Cały czas głęboko oddychasz i podążasz za swoim ciałem. Zobacz, jakie jest dzisiaj, jaka jest dzisiaj predyspozycja Twojego ciała, w jakim tempie, w jakim zakresie chcesz wykonać tą pozycję. I pomału zmniejsz zakres ruchu, zatrzymaj się w centrum i zmień kierunek. Zacznij teraz krążenia kręgosłupem w drugą stronę. Nadal inicjujesz ruch z bioder. Kręgosłup jest wyprostowany. Zakres ruchu, tempo ruchu są Twoje. Posłuchaj swojego ciała. Poczuj budzącą się energię. Jest uśpiona u podstawy kręgosłupa. Pobudzamy to miejsce i budzimy też energię.
I pomału zatrzymaj się w centrum. Wydłuż kręgosłup, tak żeby mogła płynąć po nim energia. Głęboki wdech przez nos, zatrzymaj oddech i wydech. Złap się teraz za kostkę nogi, która jest z przodu i wykonamy wygięcie kręgosłupa. Do przodu, wdech przez nos, do tyłu, wydech przez nos. Wdech i wydech. Porusza się cały kręgosłup od kości ogonowej aż do karku, a głowa pozostaje w tym samym miejscu nad miednicą. I znowu zamknij oczy, przenieś uwagę do środka i kontynuuj ten ruch zgodnie z tym, na ile dzisiaj pozwala Ci Twoje ciało. Tutaj rozgrzewamy, uelastyczniamy, odmładzamy cały kręgosłup i znowu budzimy energię uśpioną u jego podstawy. Możesz brać mocne wdechy, mocne wydechy. I teraz zatrzymaj się w centrum, wydłuż kręgosłup, głęboki wdech przez nos, zatrzymaj oddech i wydech. I rozluźnij pozycję. A teraz połóż ręce na barkach. Kciuki skieruj do tyłu, pozostałe palce do przodu. Ustaw łokcie równolegle do podłogi, wydłuż kręgosłup, głęboki wdech i na wydechu zrób skłon do boku. Tyle, ile możesz, na ile pozwala Ci ciało. I wdech, kiedy prostujesz kręgosłup, wydech, skłon w drugą stronę. Zamknij oczy i kontynuuj w swoim tempie, w swoim zakresie ruchu. Pamiętaj tylko, żeby zsynchronizować ruch z oddechem. Wdech w wydłużonym kręgosłupie, wydech, skłon. I poczuj, jak rozciągają się boki Twojego ciała, jak zwiększają się przestrzenie między żebrami, między kręgami. Dalej rozgrzewamy, uelastyczniamy, odmładzamy cały kręgosłup.
I zatrzymaj się w centrum, głęboki wdech i wydech. Na chwileczkę rozluźnij ręce. Dobrze. Połącz teraz dłonie w Gyan Mudra, czyli łączysz opuszek kciuka palca wskazującego. Pozostałe palce są wyprostowane, skierowane w górę. I zegnij ręce w łokciach, tak żeby były pod kątem prostym, a spody dłoni skieruj do przodu. Usiądź z wyciągniętym kręgosłupem. Głęboki wdech. I teraz wdech. Zrób skręt kręgosłupa w lewo, głowa jest w linii kręgosłupa, wydech w prawo. Łokcie są cały czas równolegle do podłogi. Wdech lewo, wydech prawo. To może być mocny oddech. Inicjuj ruch z pępka i poruszaj się na tyle, na ile pozwala Ci Twoje ciało. Zobacz, czy wykonujesz pozycję symetrycznie po obu stronach. Jeśli z jednej pogłębiasz skręt mocniej, z drugiej delikatniej, wyrównaj do tej strony, gdzie możesz delikatniej wykonać skręt. Cały czas wydłużony kręgosłup, łokcie równolegle do podłogi, delikatny docisk opuszka kciuka i palca wskazującego w mudrze. I zatrzymaj się w centrum, utrzymaj dłonie w górze. Głęboki wdech, wydłuż kręgosłup, zostań chwilkę i wydech. I rozluźnij pozycję, rozluźnij ręce. Połóż teraz ręce na kolanach. Znowu wydłuż kręgosłup, żeby mogła płynąć energia. Podnieś barki do góry, wdech i opuść wydech. Może być mocny oddech. Tutaj tempo ruchu jest Twoje, ale jeśli masz wysokie ciśnienie, to tą pozycję wykonuj powoli. Rozgrzewamy barki i równoważymy też pracę naszej tarczycy, wpływamy na nasz metabolizm. I podnieś barki w górę, zatrzymaj pozycję. Wydłuż kręgosłup, głęboki wdech przez nos, zatrzymaj oddech.
I wydech. Rozluźnij pozycję. Jeśli potrzebujesz, rozluźnij ręce. Rozgrzejemy sobie jeszcze szyję. Zostajemy w pozycji łatwej, ręce są na kolanach. Z dużą ostrożnością odchyl głowę do tyłu. Zobacz, jaki masz zakres ruchu i zacznij krążenie głową. Kiedy podbródek będzie przy mostku, wydech. I oddychaj przez nos. Kręgosłup jest wyprostowany. Barki są rozluźnione. Twarz jest zrelaksowana, możesz się do siebie delikatnie uśmiechnąć. I znowu oczy zamknięte, jeśli nie masz zawrotów głowy. I tempo i zakres ruchu są Twoje, zgodne z tym, na co rano pozwala Ci ciało. I kiedy głowa będzie z tyłu, delikatnie zatrzymaj się, zmień kierunek i zacznij krążenie w drugą stronę. I zatrzymaj się w centrum. Jeszcze raz wydłuż kręgosłup, głęboki wdech. Pozostań chwilę na bezdechu. Poczuj ciszę, spokój i wydech. Możesz na chwileczkę rozluźnić ciało. Przejdziemy już do naszej medytacji. Ja jeszcze wkleję na czacie mantrę, bo w tej medytacji będziemy śpiewać. Dobrze. Mantra Ang Sang Wahe Guru. Ta mantra oznacza, że Wahe Guru jest taką mantrą wielkiej radości, ekstazy, przejścia z ciemności do jasności. Guru to jest właśnie przejście z ciemności do jasności, od niewiedzy do świadomości. A cała mantra oznacza, że wielka, dynamiczna, żywa radość, ekstaza wszechświata, nieskończoności, właśnie przejścia z tej ciemności do jasności tańczy w każdej komórce mojego ciała. I to jest mantra, której będziemy używać. Tą mantrę będziemy śpiewać w naszej medytacji. Do medytacji siedzimy w pozycji łatwej. Możesz też usiąść na krześle, postawić obydwie nogi na podłodze, nie krzyżować kolan. Ważne jest, żeby usiąść z wyprostowanym kręgosłupem, bo po nim przepływa energia. I będziemy, tak jak mówiłam, symbolicznie przytulać siebie. Krzyżujemy ręce na klatce piersiowej. Najpierw skrzyżuj prawą rękę i połóż prawą dłoń na lewym ramieniu, a potem lewa ręka, lewa dłoń na prawym ramieniu.
Kręgosłup jest wydłużony, tył szyi jest wydłużony, broda jest delikatnie przyciągnięta do mostka. Zamknij oczy i w ten sposób symbolicznie yy, przytulając, kochając, możesz siebie uzdrawiać. Śpiewaj mantrę Ang Sang Wahe Guru. Ja już nam włączam mantrę.
Ang Sang Waheguru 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 Ang Sang Waheguru. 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 Ang Sang Waheguru.
Ang Sang Waheguru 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 Ang Sang Waheguru.
I pozostań jeszcze chwilę w tym otuleniu, przytuleniu siebie z miłością. Poczuj, że akceptujesz siebie, poczuj bezwarunkową miłość do siebie. Masz teraz okazję przytulić siebie, swoje wewnętrzne dziecko, przebaczyć sobie i poczuć ogromną wdzięczność za to, że jesteś. I pamiętaj, że zawsze możesz w ten sposób przytulić, ukochać i uzdrawiać siebie. Weź teraz głęboki wdech i wydech. Delikatnie rozpleć ręce. Połóż je na kolanach, spody dłoni skieruj do góry. Zostań jeszcze chwilkę w wibracji mantry. Poczuj ją w każdej komórce ciała, w energoobiegu, w aurze. Weź kilka głębokich wdechów, wydechów i zacznij pomału wracać do tu i teraz. Jak będziesz gotowa, gotowy, to otwórz oczy. I na zakończenie naszej dzisiejszej medytacji dla uzdrowienia siebie i całej praktyki zaśpiewamy mantrę Sat Nam, jestem swoją prawdą. Zaśpiewamy trzy razy długo Sat i krótko Nam. Potrzyj dłonie, złóż mudrę modlitwy, połóż w centrum klatki piersiowej na swoim energetycznym centrum serca. Dociśnij kciuki do mostka, palce skieruj do góry, łokcie ustaw równolegle do podłogi. Wydłuż kręgosłup, połącz się ze swoim sercem. Poczuj jeszcze raz miłość do siebie, do świata. Podziękuj sobie za praktykę. Głęboki wdech, całkowity wydech i wdech do mantry. Sa Nam Sa Nam Sa Nam. Światło, miłość i pokój dla wszystkich. Bardzo Wam dziękuję za poranną praktykę. Bardzo się cieszę, że jesteście na żywo i cieszę się też, że później będziecie odtwarzać. Mam jeszcze kartę z afirmacją na dzisiaj. Losuję. Jestem w pełni autentyczna, szczera wobec swojego serca i zadowolona z samej siebie. Ufam. Zobaczcie, jak pasuje do naszej medytacji. Zadowoleniu, pokochaniu, uzdrawianiu siebie. Super. Dziękuję Wam bardzo. Patrzę, dziękuję, dziękuję Ola, dziękuję Anetka. Dziękuję Wam bardzo. Jeszcze serducho ode mnie na cały tydzień. Jest. E, widzimy się na zajęciach online w środę. O, i Kasia, dziękuję. E, widzimy się na zajęciach online w środę. Jeśli macie ochotę, możecie dołączyć. Pracujemy właśnie z otwarciem serca, z miłością do siebie bezwarunkową, do świata. E, widzimy się też w czwartek online na Jupiter Kriya z grupą, która praktykuje. Życzę Wam cudownego tygodnia, wszystkiego dobrego. I Ewa jest też super. Ola, dziękuję Wam, kochani. Do zobaczenia. Dobrego tygodnia.